Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Jesteśmy po świętach. Teraz odcinki będą nieco rzadziej, ponieważ jest zimno, krótki dzień, nie ma za bardzo co robić, tak kręcimy się w koło gospodarstwa. Może zaczniemy z sól wysiewać, miał być wożony obornik, ale zanim właśnie będziemy wozić obornik, bo prawdopodobnie będą dwa zestawy, duży niedźwiedź oraz mały, po dwie przyczepy, e, trzeba zrobić fotel właśnie w oto tej ładowarce, czyli Manitou. Gdzieś tutaj, e, jak nie wiem, czy już wspominałem, e, w którymś odcinku wstecz, że właśnie na gruszce przepuszcza, przepuszczał powietrze fotel, nie trzymał ciśnienia. No i teraz już tak się złożyło, że nie działa przycisk od nabijania, od silniczka, od tego, od kompresora, od fotela, od tej gruszki, która trzyma, nie wiem, ciśnienie, podciśnienie. E, specjalistą nie jestem. I zobaczymy, czy w ogóle dochodzi prąd. Trzeba wyciągnąć fotel, albo ewentualnie tutaj powyciągać, e, pościągać te całe obicie fotela, te skórzane, tą gumę całą i zobaczyć, co tam się dzieje. Może gdzieś kabel przytarło, albo po prostu gdzieś ten cały tutaj e, na dole e, włącznik e, od pompowania e, gdzieś nie styka w środku. Popatrzymy, podłączymy na krótko, zobaczymy, czy w ogóle prąd dochodzi. No i co, dzisiaj może taki odcinek, to nie będzie cały odcinek właśnie z tego, tylko połączę to z inną e, częścią dnia. E, tak więc widzimy się gdzieś na warsztacie przy rozbieraniu i powiem wam co i jak. Wy w komentarzu możecie napisać, co było u was przyczyną w fotelach Manitou na przykład. Witam dopiero... <clears throat> Witam... <clears throat>
Oh no, oh no, oh no, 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 oh no, oh no.
Witam dopiero dnia kolejnego. Mamy piękny, bezwieczny poranek i dopiero dzisiaj będziemy zabierać się za fotel, ale zanim idę napalić w piecu i znowu, tak jak Szoko mówi, będzie nagrywanie co? Rozpalania w piecu. Nie, dzisiaj nie nagrywamy rozpalania w piecu. Rozpalamy w piecu, montujemy jakąś lampę tam w garażu w niskim i będziemy próbowali, nie wiem, zreanimować fotel albo zobaczyć, co tam się dzieje, że po prostu kompresor nie pompuje ciśnienia do tej tak zwanej gruszki ciśnieniowej. A więc co w Manitou piszczy? Tutaj jest fotel, u góry sobie, jak możecie zauważyć, lampę. Oj, chyba trzeba będzie przestawić na pięćdziesiąt herców GoPro, bo od L E D-a mruga, no ale na razie zostawimy to. Tutaj mamy lampeczkę, zwykłe światło nie mruga, L E D mruga. No i dobra, więc oto w taki sposób. Tutaj musimy jakoś ten fotel sobie podnieść. Ja tu sobie kamerę położę.
Cyk. Musimy ten fotel jakoś podnieść i go zablokować do góry. O, w ten sposób, nie wiem, coś tu podkładać. Musimy zwalić na początek tutaj tą gumę z tych zatrzasków. Klip, klip. I dopiero będziemy mogli coś więcej tutaj zobaczyć. No co, fotel pra- prawdopodobnie na dwóch szynach, lewa i prawa, na dwie śruby montowany, czyli łącznie cztery śruby. Pewnie jakaś kostka kabli, bo tutaj w fotelu jest czujnik od jazdy. Jeżeli nie ma obciążenia na fotelu, ładowarka się zatrzymuje i nie pojedzie. Takie zabezpieczenie. Dodatkowo mamy pompowanie, właśnie gdzieś kabel musi iść. No i zobaczymy, tutaj sobie ręczny zwolnimy. Stoimy na prostym, na prostym betonie, więc nigdzie nam ładowarka nie zleci. No co, zabieramy się do dzieła. Muszę coś tu wykombinować u góry jej. Raczej nigdzie nie podwiążę. Tutaj by fajnie, jakby szyba odstawała, by jakiś sznurek opatulił go pasem i pociągnął do góry za belkę, ale tutaj nie ma żadnej niestety no, możliwości. Coś zaraz wykombinujemy. Tutaj brat musiał rozkręcić jeszcze uprzednio od filtra, bo fotel jak spadł na dół bez powietrza, to po prostu tutaj obcierał i y, mógłby nam to no po prostu zawadzić, rozwalić. A wiadomo, części maszyn zachodnich, jak sami wiecie, do tanich nie należą. Dobra, nie gadam, tylko biorę się coś do roboty i zobaczymy, czy coś uda się w ogóle zdiagnozować. O, jak widzicie, przestawiliśmy kamerę na pięćdziesiąt herców, z sześćdziesięciu na pięćdziesiąt i już nam nie mruży obraz, więc będzie można coś tam ponagrywać. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie mm, za ciemno i coś z tego wyjdzie w miarę fajnego. No i dobra, fotel y, zaparty na patencie. Poszedłem do pieca, kawałek klocka urąbałem siekierką, podstawiłem, tutaj mamy metalową część od ręcznego, więc wszystko jest ok. Natomiast tutaj już sobie nie podeprę, bo jest tutaj obudowa od filtra i nie chcę jej połamać. Mam nadzieję, że trzyma się. Palców mi nie utnie. No i na początek zabieramy się właśnie za ściąganie tutaj tych klipsów, aby to po prostu wszystko opuścić na dół i zobaczyć, co tam się dzieje ciekawego. Dobra, z racji z tego, że ja mam za duże paluchy, ja tu nigdzie nie mogę dojść ręką. Ściągam osobno górę z szyn, wykręcam tutaj cztery śruby, ściągam górę. Uprzednio wypnę kable od czujnika jazdy. No i coś wam więcej powiem, jak już tutaj to wszystko podemontuję. Tutaj dojście jest po prostu wszędzie dookoła prima sort. Najlepiej wypadałoby być po prostu małym Azjatą, żeby to zrobić.
No i dobra, drogie mordeczki, mamy fotel już odpięty. Teraz tutaj trzeba, nie wiem, czy to jest na stałe ten czujnik, ten kabel, czy jak, żeby to wyciągnąć. Jest jakaś kostka. No i zaraz ją sobie odepniemy jakoś. Muszę popatrzeć, jak to działa na początek. Chyba że odepniemy. A, jest, cały czujnik trzeba odpiąć najlepiej. No i dobra, wszystko wiem. Tutaj odkręcę ten czujnik i myślę, że a dupa, nie wyciągniemy, bo nie przeciągniemy czujnika. Dobra, kombinujemy dalej. Odkręcamy czujnik, żeby go wyciągnąć, ponieważ tu jest taka kostka i ja nie chciałbym po prostu jej zepsuć, żeby czasem czegoś nie izolować, dlatego wolę troszkę dłużej porozkręcać, ale mieć potem święty spokój.
Pan mechanik po melanżach, je, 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 bierze dziewczyny na warsztat. O, coś postuka, coś posprawdza. No to teraz będzie jazda.
No i takie gówno takim czymś kosztuje z siedem tysięcy. Albo i więcej oryginalne.
A wam jak przyjrzyście teraz bez.
Co?
Jak teraz bez przyjrzyście.
Nie słyszę.
Jak bez fotela przyjrzyście.
Nie?
No.
O Jezus Maria. O Boże, nie dotykać. Bo się nie ustawi. A gówno, nie wspawane nic. Tu coś z fotela wypadło, jakieś zabezpieczenie. Coś tam pod spodem musi być, to jest chyba siłowniczek. Dobra, niech leży tu. No i dobra, udało się tutaj to odkręcić i wyciągnąć to od spuszczania powietrza, od dobijania ciśnienia, taki chyba to jest ala zawór, z tego co widzę. Wkładamy wszystko do środka, żeby nie poginęło i następnie będziemy sprawdzać na początku. Tutaj sobie sprawdziłem, zaraz wam zademonstruję. Kamerę sobie położę i kabel od fotela, gdzie nie mogłem dojść z tyłu. Tutaj jest całe zasilanie. Sobie kamerę na głowę założę.
O, to jest całe zasilanie fotela, tutaj poduszki. I włączamy stacyjeczkę. Cyk, dajemy do masy gdzieś, gdziekolwiek. Tam, gdzie nam złapie probówka. Cyk, jest masa. No i czerwone to zazwyczaj jest prądowy. No i prąd do fotela dochodzi. Czarny to jest masowy. No chyba że gdzieś może masy nie mieć, gdzieś się przetarł. Ale wątpię w to. Będziemy na razie szukać w fotelu. Dlatego prąd do fotela dochodzi tam z tyłu na dole. I na początek zajmiemy się tym oto przełącznikiem, bo on tak dziwnie chodzi, jakby nie załączał. Wywracamy fotel do góry nogami. Tu jeszcze widzę jest jakiś, nie wiem, co to, przekaźnik, czy cholera wie co to jest. Może tutaj gdzieś się coś swajczyło. Zobaczymy. No i dobra, teraz wam zademonstruję dalszą drogę, czyli tu prądowy jak idzie dookoła do fotela, wchodzi tutaj, prąd dalej jest, przechodzi, wychodzą kable, idą do przekaźnika, przekaźnika, czy cholera wie jak to się nazywa, tutaj jest taka puszka, trzeba ją wyciągnąć. No i od niej już prąd nie wraca tutaj do tego od przełącznika, nawet jak zewrzemy razem, to nie ma prądu, czyli problem gdzieś chyba raczej tkwi w tym elemencie. Tutaj coś jest nie halo. Jeszcze zanim tutaj wszystko y, posprawdzam, spróbuję na krótko zobaczyć, czy w ogóle kompresorek y, się odezwie. Manitou złożone, jedziemy załadować sól, ponieważ jutro będziemy wysiewać sól na rzepak. No i co było przyczyną? E, tak jak tam sprawdzałem, prąd wszędzie dochodził, ale nie wychodziła masa. E, masa była przerwana w połowie fotela. Te kable, które sprawdzałem, po rozpięciu trytytki rozeszły się i po prostu czarny, czarny kabel masowy, który wchodzi w otulinę łącznie z plusowym, tak zwanym prądowym, po prostu się przerwał. Taka właśnie, jakby to można powiedzieć, gówniana konstrukcja, znaczy się konstrukcja, gówniany materiał użyty, że otulina od kabla po prostu stwardniała i wszystko się urwało na pół. Był tam luz, teraz trochę dorobiliśmy kabla, zalutowaliśmy termozgrzewki, zastosowaliśmy, no i tam jest troszkę luźniej. No jak widzicie, wszystko chodzi.
Pompuje. Także wszystko działa, to żegnamy. No i lecę z bratem załadować sól na garaż obok. No i dzień się kończy i tak to wygląda u nas dzisiaj zabawa z ładowarką. Trochę tam Ursusa każdy podkręcił. E, trochę świateł, e, tam musiałem sworzeń poprawić, podkładkę podłożyć pod tego wąsa, ponieważ inny kąt jest i wyciera nam ucho teraz od, e, e, od siłownika i od taka sytuacja, o, brat pojechał zawrócić, ja wjeżdżam po sól. No i dobra. Ale ciemno! Ciemno! Dobra, trzeba worki postawiać. I ładujemy, na przyczepę wejdzie około gdzieś ile? piętnaście worków, czyli po pięćset kilo dziewięć ton.